Fame M M A kojarzysz? Wiesz o, co, o czym mówię?
No tak nie za bardzo, ale słyszałem a propos.
A wiesz, że tam horrendalne kwoty wchodzą w grę za walkę.
Niech wchodzą, no. Mnie, mnie to trochę dziwi. Ja, ja rozumiem, ja rozumiem, nie ubliżając jakby chłopakom, którzy w, w tym walczą i gdzieś tam próbują się odnaleźć, poprawić sobie byt, być kimś i tak dalej. Ale kiedyś, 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 kiedyś yy, bardzo fajny wywiad ostatnio udzieliła yy, Dorota Rabczewska, yy, znana jako Doda.
Zobaczyć, jakim jest się...
Yy, Naprawdę muszę jej uściskać jakby rękę i pogratulować, bo taka niestety jest prawda.
To opowiedz, powiedz.
Jeśli przeczytacie, to, to się dowiecie, nie będę, nie będę a propos zdradzał tajemnicy. Nie pamiętam, czym to było, czy to było w Newsweeku, czy w jakiejkolwiek, czy jakiejkolwiek, jakiejś tego typu gazecie, tak?
Nie no, ale... Mhm.
Czy Forbesie, nie, nie pamiętam. No coś takiego. I naprawdę ona tam powiedziała bardzo, bardzo mądrze, bardzo mądrze. Aż mnie zaskoczyła, bo ja tak mówię od kilkunastu lat. Yy, tylko nieraz nie mówię tego głośno, bo, bo nie ma sensu. Powiem tak to w skrócie. Kiedyś, żeby być kimś, to musiałeś naprawdę być kimś. A dzisiaj byle za przeproszeniem gówniarz smród yy, może się uważać, że jest kimś. Bo puści jakiś swój głupi filmik na internecie, dokładnie i tak dalej.
Siła w internetu, tak?
Co by było dopiero, jakby wam się internet skończył? Nie moglibyście pokazać swoich głupich wybryków, albo jakby siebie w internecie, jakkolwiek się pokazujecie w tym internecie. Co byście zrobili, gdzie byście byli? Czym byście się zajmowali?
Dobrze, że nie patrzyłeś na mnie.
Nie, nie chodzi o to, tylko ja mówię a propos tej młodzieży. Ta młodzież tak naprawdę jest, moim zdaniem, jest mocno zagubiona, bo tak naprawdę nie wie, co robić. A głupka, za przeproszeniem, można robić z siebie na każdym kroku.
I tym optymistycznym akcentem zakończymy.